Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Dziś łączymy się z panem posłem Stanisławem Gorczycą z Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zaczynacie posiedzenie Sejmu, ale chyba ciekawsze będzie to, co będzie działo się w polityce trochę obok tego posiedzenia. Wiadomo już, ilu ministrów i wiceministrów straci pracę w tym tygodniu?
No, są jakieś głosy, ale to myślę, że dopiero jutro o godzinie 10 pan premier powie, jak będzie wyglądał rząd. No oczywiście planowana rekonstrukcja rządu ma na celu przede wszystkim poprawę jego efektywności, czyli można powiedzieć, że obywateli nie interesują polityczne przetasowania, tylko sprawnie funkcjonujące państwo. I właśnie ten cel przyświeca panu premierowi Donaldowi Tuskowi. Po drugie, rekonstrukcja będzie efektem wspólnych działań czterech ugrupowań, czterech partii. I muszę powiedzieć, że właściwie w III Rzeczpospolitej nie mieliśmy przypadku, by po niemal 2 latach rządzenia cztery ugrupowania koalicyjne potrafiły wypracować wspólne stanowisko wobec ważnej zmiany, jakim jest rekonstrukcja rządu.
No ale właśnie, potrafią w tym momencie, panie pośle?
Ja pamiętam, tak, wierzę w to, że zostanie ta rekonstrukcja przeprowadzona z pozytywnym skutkiem. Ja pamiętam taki rząd, to był rząd koalicyjny również, 2005-2007, to była ta skrócona kadencja o 2 lata, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, Liga Polskich Rodzin i Samoobrona. Byłem wtedy posłem, obserwowałem, jak rząd mocno zabiegał o to, żeby się jednak dogadać w tej koalicji, bo było wiadomo, że będą wcześniejsze wybory i jednak to się nie udało. Czyli wierzę głęboko, że ta rekonstrukcja się uda. No i to pokazuje, że jest determinacja w tych właśnie czterech ugrupowaniach, by wspólnie spełnić oczekiwania, jakie pokładają w nas wyborcy koalicji 15 października. I panie redaktorze, jeszcze trzeba powiedzieć jeszcze o trzeciej sprawie, że układanie rządu koalicyjnego to trudna sztuka, szczególnie gdy proces ten utrudniają niestandardowe zachowania niektórych partnerów, bo przecież obserwowaliśmy taką sytuację.
No panie pośle, ale...
Premier Tusk jednak już po raz kolejny potrafi pogodzić ze sobą różne punkty widzenia. Jestem przekonany, że rekonstrukcja rządu wzmocni koalicję, no, wzmocni sam rząd.
Rozumiem, że mówiąc o niestandardowych zachowaniach koalicjantów, ma pan na myśli te nocne spotkania Szymona Hołowni z politykami największej partii opozycyjnej.
No tak, tym bardziej, że to jest w naszej koalicji, a więc tutaj to nie powinno mieć miejsca. Chociaż inni...
Wybaczyliście mu już?
Proszę?
Wybaczyliście mu już te nocne spotkania z politykami PiS-u?
No, wie pan, no, polityka bardzo przechodzi bardzo często z jednego tematu na drugi i to się zapomina, kiedy trzeba, to się przypomina, ale generalnie nie ma się co obrażać, trzeba iść do przodu i rozwiązywać problemy.
Panie pośle, tak na poważnie, to czy ta liczba członków rządu, liczba ministerstw to jest najważniejszy problem? Bo momentami można odnieść wrażenie, że jednak poważniejszym kłopotem jest brak jakiegoś takiego bardzo wyraźnie zarysowanego i realizowanego planu działań koalicji. Ja rozumiem, że jest się trudno dogadać, jak są cztery partie tworzące koalicję i każda chciałaby ugrać coś dla siebie, no ale czasami można odnieść wrażenie, że te przepychanki między koalicjantami, to przeciąganie liny i to ta próba przekonywania do własnych pomysłów gdzieś przykrywają jakąś próbę stworzenia wspólnego planu.
Ma pan rację, nie przywiązuję absolutnie wagi do liczby urzędników, ministrów. Mnie cieszy to, że ma być ich mniej, ale cieszy mnie to, że powstaną cztery resorty, które będą wiodące, w których będzie najwięcej rozwiązywanych problemów i spraw legislacyjnych. Mam tutaj na myśli resort gospodarki, finanse, rozwój, którym będzie kierował pan Andrzej Domański, energetyki, tam jest energia jądrowa bardzo ważna. Jesteśmy teraz przecież w ogromnych inwestycjach, odnawialne źródła energii, nadzór nad częścią spółek, Polskie Stronnictwo Ludowe, funduszy i polityki regionalnej, gdzie mieszkalnictwo będzie miała Lewica, ale tutaj tym resortem będzie zarządzać Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz i rodziny, pracy i polityki społecznej pani ministra do spraw równości Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Te cztery resorty to są wiodące i to mnie cieszy, że na pewno będzie przyspieszony proces legislacyjny w wielu, wielu dziedzinach, w obszarach tych resortów, tych dużych resortów.
No tak jak pan wspomniał, szczegóły rekonstrukcji mamy poznać jutro o godzinie 10. Taka jest zapowiedź, że wtedy premier Donald Tusk wyjdzie i powie, jak będzie wyglądał ten jego nowy gabinet. Panie pośle, to my jeszcze zmieńmy temat na bardziej lokalny. Powiększenie Olsztyna, czyli miasta, którego przez kilka lat był pan sekretarzem, czyli był pan bardzo mocno związany z naszym samorządem. Niedawno Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji opublikowało projekt rozporządzenia, w którym sprzeciwia się pomysłowi zmiany granic stolicy naszego regionu. Przypomnę, że Olsztyn chciał przejąć ponad 200 hektarów leżących obecnie na terenie gminy Purda. Gmina Purda bardzo jednoznacznie się temu sprzeciwiała. Sprzeciwił się temu powiat olsztyński, sprzeciwił się wojewoda warmińsko-mazurski. No i teraz MSWiA też rekomenduje rządowi negatywne rozpatrzenie tej sprawy. Do pana zdaniem coś się może jeszcze zmienić? Olsztynowi uda się jeszcze coś ugrać? Czy sprawa jest już zamknięta i nie ma szans na powiększenie Olsztyna?
Panie redaktorze, wszystko jest możliwe. Natomiast wiem, że w obecnym stanie prawnym nic nie można było zrobić inaczej jak to, co się do tej pory wydarzyło. A więc takie rozwiązanie typowo legislacyjne, może, czy prawne, może tak, prawne, nic nie załatwi, bo nie ma takich przepisów, żeby to jednoznacznie załatwić. Ja wiem, że prawnicy poszli tą drogą, pewnie takie były też podpowiedzi panu prezydentowi Olsztyna, ale ja sugerowałem już też wcześniej, żeby jednak usiąść do stołu i porozmawiać, bo właściwie przy takim rozwiązaniu, jakie proponował Olsztyn, to mieszkańcy gminy Purda są też niezadowoleni z takiego rozwiązania, bo dużo stracą. W związku z tym trzeba popatrzeć na jeden i drugi samorząd. Są w Polsce rozwiązania bardzo podobne, które zakończyły się pozytywnie. Na przykład możemy powiedzieć o Rzeszowie, możemy powiedzieć o Zielonej Górze, gdzie połączono dwa samorządy, samorząd gminy wiejskiej i miasta, i tam rozwiązano wiele różnych problemów, które dotyczyły mieszkańców jednej i drugiej gminy. Proponuję takie rozwiązanie i jeszcze jest czas, żeby to rozwiązać. Natomiast takie, powiedzmy, udowadnianie, że my tu mamy rację, to pewnie tak się zakończyło, jak się spodziewałem, że jednak i wojewoda, i ministerstwo będzie przeciwne takim rozwiązaniom.
Czyli co, prezydent Olsztyna za bardzo na siłę próbował?
Myślę, że ja się nie dziwię panu prezydentowi Olsztyna, jest bardzo zdeterminowany, żeby jednak mieć taką dużą inwestycję. To są miejsca pracy, to są podatki. No, każdy włodarz tak by się zachował. Także ja tutaj nikogo nie obwiniam, ani prezydenta Olsztyna, ani panią wójt, która też się upiera przy swoich racjach, ale po prostu myślę, że jest to do rozwiązania. Myślę, że jeden i drugi samorząd powinien usiąść i naprawdę bardzo poważnie porozmawiać, co zrobić, żeby zatrzymać tą inwestycję w Olsztynie i w gminie Purda, bo pewnie to dotyczy dwóch samorządów.
Panie pośle, no, tak jak wspomnieliśmy, pan był przez wiele lat bardzo mocno związany z Olsztynem jako sekretarz miasta. Czy pana zdaniem w ogóle powiększenie Olsztyna jest potrzebne Olsztynowi?
Koniecznie, koniecznie. Wiem, że Olsztyn pęka w szwach praktycznie. Powiem tak kolokwialnie, powiem, że właściwie w Olsztynie nie ma terenów, gdzie można byłoby rozwijać budownictwo, gdzie można byłoby inwestować. Niektóre tereny są przeznaczone pod uzbrojenia, przygotowanie, ale to jeszcze ten proces trwa, ale od lat 80. nie zmienialiśmy granic. To się tak zmieniło po prostu w naszych powiatach. Miasta powiatowe po prostu mają ogromne problemy, bo nie mają terenu na jakieś dalsze inwestycje, na rozwój, można powiedzieć. I najwyższy czas, żeby usiąść bardzo poważnie i porozmawiać na ten temat. Ja cieszę się, że będą rozmowy w zespole do spraw ustroju samorządu Obszarów Wiejskich i Metropolitalnych, ale również Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, żeby te problemy rozwiązać. To jest najwyższy czas, żeby się bardzo poważnie zająć zmianą prawa w tym zakresie, aby wszystkie samorządy mogły się dobrze rozwijać.
Pan poseł Stanisław Gorczyca z Platformy Obywatelskiej był dziś gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.